trzysta sześćdziesiąt tego pana. trzysta sześćdziesiąt. A jak się tak rozpędzę? Nawet.
Nie za dwa dolarki taki obrót, nie za dwa dolarki taki obrót chory. Bo to musiałbym się naprawdę kurwa rozbujać konkretnie. Ile to jest obrotów dokładnie? Jak, czekaj, gdzie ja będę po tym obrocie? Dawaj tu kalkulator.
Ty chcesz za obrót tysiąc czterysta czterdzieści stopni dużo hajsu, a ziemia ile lat się obraca za darmo, co? Jesteś łasy na kaset jak Sobczek na baby. P S dorzucam się do obrotu.
<laughs> Dobra, to mamy cztery dolarki. Mamy cztery dolarki. Właśnie cztery dolarki i robię tysiąc czterysta czterdzieści stopni obrót.
To zapierdalaj cały dzień kappa oka okiem.
Dobra. Dobra, powiem tak. Zrobię maksymalnie obrót ile dam rady, tak? Za te dziesięć dolarów, dobra. Ile dam rady? Przekręcę się maksymalnie, dobra. Jak się wypierdolę na tym krześle, to nigdy więcej tego nie robię, dobra? To dobra. Nie, już nie donatujcie na te obroty, kurwa, no.
Dorzucam dwa mordeczko trzy.
Nie! Nie! Nie, co tu się dzieje? To jest takie pojebane, ale zrobię to. Zrobię to dla was, drodzy widzowie. Dobra, kręcę. Nie wiem ile było obrotów, ale było tego sporo. I mi się właśnie kręci w bani.
Kręć się kurwa, nie pierdol.